Cześć, e, moi wspaniali znajomi i nieznajomi. Stwierdziłem, że podzielę się z wami dwiema obserwacjami, które poczyniłem teraz, bo skończyłem rekrutację na kogoś, kto będzie ze mną współpracował i pierwsza obserwacja jest taka, że jednak lata lecą, bo na rynku są już ludzie, którzy się urodzili w roku, w którym ja kończyłem liceum i to jest taki trochę szok osobisty. A druga jest taka, że mam wrażenie coraz większe, że opinie na temat tego pokolenia Z i milenialsów tych późnych i, i wszystkim, to jest tworzona przez osoby zajmujące się H R-ami i szukające jakichś nowych teorii na temat tego, co można było poopowiadać i w ogóle żyjące w swojej bańce. Czytałem jeszcze dzisiaj nawet artykuł taki, że pokolenie Z zwolni się z pracy, jak tylko nie będzie im się tam podobało, będą tą pracą bardzo łatwo mogli rzucić, nie przywiązują się do miejsc pracy, wolą być na bezrobociu, niż pracować w miejscu, które im się z jakiegoś powodu nie podoba. Szef nie ma autorytetu już tylko dlatego, że jest szefem, musi spełniać jeszcze całą masę wymagań e, takich, wiecie, pod kątem bycia liderem i tak dalej, i tak dalej, bla, bla, bla. I tak sobie o tym myślę, że chyba żyję w innym świecie, albo ludzie piszący te artykuły żyją w totalnej bańce jakiegoś malutkiego świata. Że te badania są robione albo w wielkich miastach, wśród ludzi, którzy są, którzy mają ogromny komfort finansowy. Bo zobaczcie, rzucę pracę. Jak nie będzie mi się podobała, to rzucam pracę i odchodzę. I z czego będziesz płacić rachunki? Nie? Gdzie będziesz mieszkać? Co będziesz jeść? I w ogóle. No, będziesz, bo mieszkasz z rodzicami albo rodzice cię utrzymują. Ale co będzie w momencie, w którym nie ma tego zapewnionego? A przecież to wśród majętnych ludzi i wśród klasy średniej jest taka możliwość, że będziemy bez problemu mogli być utrzymani przez kogoś, jak stwierdzimy, że nie pracujemy i sobie będziemy kolejne sześć miesięcy się chillować i szukać nowego miejsca do rozwoju naszej osoby i przy okazji, które będzie nam dawało pieniądze, czyli pracy. Przecież jest masa, a tak naprawdę chyba większość ludzi, którzy muszą pracować, żeby móc żyć, żeby móc się utrzymać. I tak się zastanawiam, kto produkuje te cudowne teksty, e, które moim zdaniem są w totalnej bańce rzeczywistości osób je piszących, tych szklanych domów, w których ja teraz siedzę, biur, które są przepastne, ogromne i drogie, gdzie jest cała ta reszta świata? Dla, czy, czy ktoś ją też bierze pod uwagę? Więc ja proponuję wyjść trochę z tej banieczki i przestać kreować wizerunek ludzi, którzy wchodzą na rynek pracy, zetek, bo przez to, że zaczyna się tak mówić, że tak jest, to przedsiębiorcy zaczynają myśleć, o Boże, faktycznie, może, może tak ta rzeczywistość wygląda. Teraz musimy wprowadzić oprócz owocowych czwartków jeszcze na przykład przytulaśne wtorki i wyścigowe poniedziałki, gdzie cała zespół będzie się bawił samochodzikami, będziemy się ganiać po biurze, nie? No chyba nie, bo ja na przykład rekrutację jak teraz robiłem, a rozmawiałem z kilkunastoma osobami, robiłem taką rekrutację odwrotną, znaczy opowiadałem przez dwadzieścia minut o czym, czym jest nasza firma, że jest firmą rozwijającą się, że mamy różnego rodzaju kłopoty, włącznie z czasami kłopotami z płynnością finansową, bo jeszcze nam klienci nie zapłacili, o tym, że będzie dużo pracy i będzie momentami ciężko i nie ma owocowych czwartków i generalnie praca jest do tego, żeby pracować, a miejsce pod tytułem dom jest, żeby być w domku i żeby to wszyscy wiedzieli. I na końcu pytałem, czy tobie pasują takie warunki, nie? Czy, czy, czy moja firma będzie do ciebie pasowała? I wszystkie osoby mówiły tak i czekały na odpowiedź, co będzie, co będzie dalej, jaka będzie odpowiedź rekrutacyjna. Wybrałem jedną osobę, która zresztą jest najmłodsza z tych wszystkich, ale to nie jest tylko obserwacja na podstawie tej rekrutacji. To jest też moja obserwacja na podstawie ludzi, z którymi ja, ja teraz pracuję, bo zakres wiekowy naszych pracowników i współpracowników w firmie jest od dwudziestu chyba trzech do pięćdziesięciu pięciu albo sześciu. I ci wszyscy ludzie się dogadują i to młode pokolenie wcale nie ma takiego nastawienia, że to wszystko jest luz. To jest, wiesz, jak nie będzie mi się podobało, to zaraz odchodzę. Jest wysoki poziom odpowiedzialności, tyle, że to nie są ludzie, którzy są wyjątkowo sytuowani majętnie przez tą, tą, to otoczenie, które jest. Ale pamiętajcie, że to otoczenie najbliższe ludzi jest bardzo kruche. No, Ukraina to pokazuje, że tam się rzeczywistość zmieniła z dnia na dzień. Tak samo nasza rzeczywistość też się może zmieniać. Tylko ja się nie zgadzam z tym mówieniem, że Zetki mają tak bardzo wszystko gdzieś, będą się zwalniali od ręki i tak dalej. Tak, są takie Zetki. Są tacy ludzie młodzi, którzy będą łatwo podejmowali taką decyzję, bo ich otoczenie jest sytuowane finansowo tak dobrze, że pozwoli im to na życie, na czyjś koszt. Ale jest cała masa ludzi, którzy będą mieli inne podejście do pracy i będą tą pracę zupełnie inaczej szanować. I pamiętajcie, ja nie mówię, że to ma znaczyć, że tych ludzi należy jakoś źle traktować. Nie. Tylko nie róbmy teraz wariatkowa i kolejnych szkoleń z obsługiwania zetek, które w moim mniemaniu są wydumane na podstawie małej bańki, w której znajdują się niektórzy autorzy takich newsów i rzeczy mówiących o tym, jakie to nowe pokolenie wchodzące będzie trudne do zarządzania. No, skończyłem. I jestem ciągle w szoku, że na rynek pracy wchodzą ludzie, którzy urodzili się, kiedy ja kończyłem liceum. Nie mogę tego przeżyć. Od wczoraj właściwie. Dzięki. Cześć.